Ostatnio było o mapach. O mapach zasadniczych, o mapach ewidencyjnych. Obie te mapy mają swoją skalę. Co ta skala oznacza? Jak to przeliczać? I czy ma ona istotne znaczenie podczas zakupu materiałów z Państwowego Zasobu Geodezyjnego i Kartograficznego? O tym wszystkim będzie właśnie w tym filmiku. Obowiązujące skale na mapie zasadniczej czy na mapie ewidencyjnej macie tutaj wypisane za mną na tablicy. Mamy napisane 1 do 500, 1 do 1000, 1 do 2000, 1 do 5000. Cóż to oznacza? Ano tyle to oznacza, że 1 cm na takiej mapie to 500 cm w terenie. No i analogicznie niżej 1 cm na mapie to 1000, 2 i 5000 w terenie. Od czego będzie zależała taka skala mapy? Ano od zagospodarowania terenu, od stopnia jego zagospodarowania. Czyli jeżeli znajdujemy się w terenie miejskim, gdzie mamy bardzo dużo szczegółów terenowych, które musimy na takiej mapie zamieścić, no to wówczas ta skala mapy będzie 1 do 500 z reguły. Natomiast jeżeli ten teren jest mało zainwestowany, jest to teren wiejski bądź teren leśny, na pewno będziemy tutaj przemieszczać się w skalach 1 do 2000 czy 1 do 5000. A teraz jak to przeliczać? Pozostawiłam skalę 1 do 500, pozostałe wymazałam i na podstawie właśnie tej skali 1 do 500 przeliczymy, przypomnimy sobie na szybko sposób przeliczania skali z mapy teren. Zgadzacie się? A z praktycznego punktu widzenia, jeżeli mamy linijkę i na tej linijce mamy ileś centymetrów, tutaj akurat mam 50, to tutaj mam ten 1 centymetr. A teraz cóż to znaczy 100 centymetrów? 100 centymetrów to taki tutaj długi odcinek, gdzie mamy 100 takich pojedynczych centymetrów. No to teraz odnieśmy to do mapy. Na mapie mierzymy linijką 1 centymetr. I taki 1 centymetr na mapie będzie oznaczał w skali 1 do 500 500 centymetrów w terenie. Czyli inaczej mówiąc, 1 centymetr na mapie to będzie 5 metrów w terenie. Jak to obliczyłam? Już mówię. Szybkie przypomnienie, proporcje z podstawówki. To, co zapisaliśmy wcześniej, 1 metr to 100 centymetrów. Powiedzieliśmy sobie również, że 1 centymetr na mapie to będzie te 500 centymetrów w terenie. Skoro zatem 1 metr stanowi 100 centymetrów, to te nasze 500 centymetrów ile będzie stanowiło metrów? To jest właśnie ta nasza proporcja, o której wspominałam. Zatem co musimy zrobić? Pomnożyć to razy to, czyli 500 razy 1 przez 100. Tutaj nam się to oczywiście skróci i co pozostaje? Pozostaje 5 metrów, a zatem wynik naszego działania to 5 metrów, tak jak wcześniej wspomniałam, 1 cm na mapie, 500 cm w terenie, inaczej mówiąc 5 metrów. Szybkie powtórzenie z podstawówki, tak jak wspomniałam, natomiast dajcie znać w komentarzach, co zatem będzie oznaczało 1 do 1000, do 2000 i 5000, czyli te podstawowe skale mapy ewidencyjnej i mapy zasadniczej. Tak jak wspomniałam wcześniej, sam temat przeliczania skali to oczywiście można by powiedzieć dziecięca błahostka, natomiast w kontekście bardzo żywego tematu w ostatnim czasie, a mianowicie tematów planów ogólnych oraz co za tym idzie uzyskiwania decyzji o warunkach zabudowy, to pamiętajcie Państwo, że tam również załączamy mapę. Jeżeli chodzi o mapę, którą pobieramy z Państwowego Zasobu Geodezyjnego i Kartograficznego, to za tę mapę płacimy. Teraz w zależności od tego, jak duża jest nasza działka, jak duży jest front tej naszej działki i ile chcemy obszaru objąć dookoła naszej działki na tej mapie, no to wówczas ta mapa będzie miała mniejszy bądź większy format. Jeżeli będziemy tą mapę pobierać zarówno czy to w formie elektronicznej, czy w formie analogowej, to ta mapa będzie określonego formatu od A4 do A0 i wielokrotności. W związku z czym za każdy taki arkusz musimy zapłacić stosowną opłatę. Jak co roku, tak i w roku przyszłym stawki za udostępnianie materiałów Państwowego Zasobu Geodezyjnego i Kartograficznego ulegną zwiększeniu. W komentarzu wrzucę tabelę z poszczególnymi rodzajami materiałów oraz stawkami za te materiały w roku przyszłym. Natomiast ja niezmiennie polecam się Państwu do pomocy w składaniu wniosków o uzyskanie decyzji o warunkach zabudowy. Zapraszam serdecznie do kontaktu.